Dzień dobry wieczór, ja jestem NieDaRadek, a dziś kolejny odcinek z Topki. A jeżeli o topkach mowa, to nie mogło dziś zabraknąć specjalisty w tej dziedzinie, czyli Artura z Topowej Dychy.
Cześć, siemanko.
Arturze, mam nadzieję, że przygotowałeś się do tematu, który Ci wysłałem mailem.
Tak, zdecydowanie, ale pamiętajcie, że kolejność jest losowa, a nie wybieramy od najgorszej do najlepszej.
Jeżeli chodzi o temat dzisiejszego odcinka, to Arturze, proszę przedstaw nam go swoim magicznym głosem.
dziesięć najlepszych soundtracków z serii gier wideo.
Subskrybujcie, dajcie łapkę w górę w komentarzu po filmie, co o tym sądzicie i waszą topkę, a my teraz zaczynamy.
W tym zestawieniu zdecydowanie nie może zabraknąć serii Final Fantasy i osoby Nobuo Uematsu. Grałeś jakieś finale?
Siódemka na jedynce.
To zdecydowanie pamiętasz soundtracki, które wyciskały z nas łzy, przy których walczyliśmy z potworami, bossami nie tylko, ale siódemka wraca w remake'u. Jest na co czekać?
O, jest na co czekać, ponieważ utwory zachowują klimat, a przede wszystkim są przearanżowane. Czyli znane nam melodie w nowej aranżacji będzie po prostu ogień, coś czuję.
I będą wspomnienia, to zdecydowanie.
Oj, znowu będziemy płakać.
Biedna Aeris.
Are you okay?
I'm fine.
Here, this is for you.
I rode in a gang.
Red Dead Redemption to przede wszystkim gra dla wielkich fanów Ennio Morricone, ale żeby nie było, że tylko bardzo westernowo. Na tym soundtracku, jak i w pierwszej i drugiej części pojawia się mnóstwo perełek, które mogą wylądować na waszych playlistach. Jeżeli nie słuchałeś, to warto. Zwłaszcza moim takim faworytem z pierwszej części jest Dead Man's Gun.
Ten kawałek akurat kojarzę. Cudo.
O, polecam każdemu.
Pamiętam, w jakim szoku byłem, gdy odpaliłem pierwsze God of War na PlayStation dwa i słyszałem tą orkiestrę, te spartańskie chóry w połączeniu z wielkimi bossami, to było coś po prostu niesamowitego. A najnowsze God of War e, prosto z Grecji przeniosło nas do nordyckich klimatów i tutaj Bear McCreary we współpracy e, z piosenkarką Eivor z Wysp Owczych oddał świetnie ten klimat wikingów. Masz jakieś wspomnienia z tym soundtrackiem?
Wspomnienie przede wszystkim takie, że wszystko przesłuchałem na słuchawkach. Niestety nie miałem okazji grać na dwójce, więc grałem na P S P, a potem grałem w remake'i, które pojawiły się na czwórkę i polecam zagrać te tytuły jeszcze raz, bo głosik od telewizora to nie to samo. Jestem w stanie się z wami założyć, że zgadniecie, z jakiej gry jest ten utwór.
I dokładnie tak, chodzi tutaj o serię The Elder Scrolls.
A dokładnie o Skyrimie.
Sprawcą wszystkich kompozycji jest Jeremy Soule. To on odpowiada za cały ten klimat elficki, krasnoludzki, ludzki, magiczny, wszystkie chóry anielskie, które zstępują z nieba i brzmią nam. Rozumiesz, o co mi chodzi?
No, mordowałem niejednego smoka w Skyrimie, więc wiem.
Na bank wszyscy kojarzą ten soundtrack, więc po prostu to jest coś, co musiało się pojawić w tej topce.
Ja przy soundtracku ze Skyrima spędziłem godzinę, ale nie tylko w grze, bo to jest muzyka, którą codziennie słucham w pracy. Szczególnie te ambientowe miksy. Polecam. Coś pięknego. Jeśli śledzicie Topową Dychę, to wiecie, że moją ulubioną serią gier jest Assassin's Creed, a kiedyś w domu miałem dwumetrową statuę bajka. Serio.
Naprawdę?
Naprawdę. A co do soundtracków, to poza tym, że są po prostu dobre i między innymi robił je Jesper Kyd, to także w grach usłyszymy autentyczną muzykę z epoki, na przykład szanty pirackie czy grecką muzykę na lirze.
Tak mówimy o tym Asasynie i powiem ci, że przypomniały mi się takie orkiestry, symfonie, gdzie są bębny, chórzyści, trąbki, saksofony, klarnety. To wszystko gra, dudni, po prostu cała hala rozbrzmiewa. Wiesz, do czego nawiązuję?
Do Game Music Festival we Wrocławiu?
Dokładnie, który odbędzie się osiemnastego dziewiętnastego października i tam będzie można usłyszeć soundtrack z części...
Drugiej i nie tylko.
Dokładnie. Jeżeli chcecie zgarnąć bilety, informacja o konkursie, a bardziej sam konkurs w opisie filmu. Polecam wziąć udział, a może to właśnie ty posłuchasz muzyki z Assassina i z innych gier na żywo. Powodzenia!
Insieme per la vittoria!
Czy wiesz, kto skomponował muzykę do The Last of Us?
Eli?
Akurat nie. Był to Gustavo. A co ciekawe, zdobywca dwóch Oscarów i bardzo fajnie mi się to akurat podoba, że twórcy muzyki do gier komponują też muzykę filmową. A czy jest coś, co tobie się najbardziej spodobało w muzyce z The Last of Us?
Ten kontrast między brutalną rzeczywistością a spokojną gitarową muzyką.
A jeżeli chcecie sobie przypomnieć muzykę z The Last of Us, to nie musicie jej szukać, ponieważ macie grę dostępną w plusie. Grajcie, słuchajcie, słuchajcie, grajcie, kombinujcie jak chcecie. A już niedługo przecież The Last of Us część druga.
You can't stop this.
W żadnej top liście na temat gier wideo nie może zabraknąć naszego polskiego Wiedźmina.
Wiedźmina!
Dokładnie tak. Ja najbardziej lubię muzykę z trzeciej odsłony, zrealizowaną wspólnie z zespołem Percival, co na pewno bardzo egzotycznie brzmi dla osób z innych krajów, gdzie gdzieś tam przebijają się polskie teksty.
Bo to na pewno nasza słowiańska muzyka jest specyficzna. Artur, a zapytaj mnie, jaki utwór był najczęściej coverowany na całym świecie z Wiedźmina?
Jaki utwór był najczęściej coverowany na całym świecie z Wiedźmina?
Wilcza Zamieć.
Szlak moich blizn poprowadź palec.
I wy możecie usłyszeć tą Wilczą Zamieć w moim wykonaniu, jeżeli wbijecie trzy tysiące łapek pod tym filmem.
Słowo?
Słowo przybite.
Co, co, co ty robisz?
Zabijam potwory.
Ostatnio kończyłem grę, która na samym początku, kiedy się ją włącza, nawet wznawia ten tytuł, pojawia się wielki napis, żeby założyć słuchawki, żeby poczuć całkowitą imersję tej gry. Dźwięki, które się pojawiają, muzyka po prostu miażdży ciebie od środka, a mowa tutaj o Hellblade. Miałeś przyjemność?
Tak, miałem. I ta muzyka zdecydowanie przypomina mi to, co znamy z serialu Wikingowie i kompozycję zespołu Wardruna.
I jeszcze warto powiedzieć, że Hellblade akurat ląduje na mojej liście, takiej prywatnej liście chyba najlepiej udźwiękowionych gier, bo to, co się dzieje dookoła, nie tylko muzyka, ale same dźwięki, takie drobne szelesty, szmery, uff, można zwariować, jak Senua, więc...
Są takie serie, które uwielbiają bawić się muzyką i taką serią jest zdecydowanie seria Soulsów, gdzie normalnie muzyka jest dość uboga, słyszymy szum wiatru, wycie potworów, jednak gdy trafiamy na walkę z bossem, wtedy naprawdę się zaczyna. Demoniczne chóry, orkiestra, uniki, cały czas you died, you died, you died. I wiemy, że to walka, którą zapamiętamy do końca życia i widzę, że ty chyba pamiętasz te walki.
To są chóry anielskie w ogóle, czy...
Chóry piekielne chyba.
No. Jeżeli już o mrocznych klimatach mowa, to mam na swojej liście zapisane Silent Hill, a dokładnie pierwsze cztery części, do których muzykę robił Akira Yamaoka. Z pierwszą częścią nie do końca chyba on tylko zrobił, co nie jest ważne, ale ten horror bardzo mocno się wyróżnia na tle innych, jeżeli chodzi o muzykę.
Według mnie Silent Hill udowadniają, że muzyka w horrorze nie musi być nudna, to nie muszą być same szumy, ale może być tam coś więcej, na przykład odrobina rocka.
Jeżeli nie mieliście nigdy okazji przesłuchać soundtracka Silent Hilla, zwłaszcza dwa, cztery, tak po prostu jadąc samochodem, jadąc na rowerze po mieście, spróbujcie. No, wrażenia nie do opisania. Tobie też polecam.
Ale nie w ciemności.
Top dziesięć za nami. Czy masz jeszcze jakieś gry, które chciałbyś dodać?
Shadow of the Colossus, serię Deus Ex i mało znany tytuł Everybody's Gone to the Rapture.
Ja się zastanawiałem i według mnie powinno się jeszcze pojawić Mass Effect, Podróż i Life is Strange. Taka młodzieżowa ta muzyczka tam, ale przyjemna. Tak jak przyjemnie dostać łapkę w górę albo subskrypcję. A jeszcze milej się czy-, czyta komentarze, gdzie jest napisane top dziesięć waszych ulubionych utworów, soundtracków z gier. I konkurs jest, więc pamiętajcie o tym, żeby przeczytać w opisie, co się dzieje, a w konkursie do zgarnięcia bilety na Game Music Festival, który odbędzie się
osiemnastego i dziewiętnastego października we Wrocławiu.
NieDaRadek, Artur Stopowej Dychy i żegnamy Was.
Dzięki wielkie.
Do zobaczenia. Hej, cześć!
Piona.